Siema, dzisiaj walczymy u mnie na ogrodzie jednak. Dzisiaj będziemy wymieniać podłoże pod borówkami. Najpierw usuniemy sobie stare podłoże, które tutaj było, czyli ta stara, stara kora, stara kora, co tu została nam. I mam problem z tymi rozchodnikami, które blokują dopływ nawozu, który my po prostu dorzucamy, nie? Bo im więcej jest korzeni, bardziej ziemia jest zbita, tym mniej ciężej temu nawozowi, który mu rzucamy, jest wchłonąć się w ziemię. Także ja sobie będę teraz usuwał stare podłoże, a później pokażę Wam to, jakie warstwy po kolei będę tutaj umieszczał. Nie? Sorry za kosiarkę, ale tak, ostatnio problemy z tą kosiarką. Non stop ktoś kosi, kurde, jak nie sąsiadka, to sąsiad. Dobra, ja to usuwam. Cały czas rozbite korzenie. O, kurwa. Dobra, mamy wyczyszczone podłoże z tych starych korzeni, z jakichś pozostałości niechcianych. Teraz sypiemy mączkę bazaltową. Jest to fajny nawóz, ma bardzo dużo minerałów w sobie, tylko że ma taki duży plus, że się bardzo długo rozkłada, więc też jego długo nie trzeba sypać. No po prostu delikatną garsteczkę na, na każdą z roślin. Teraz całość tego zasypuję torfem kwaśnym. Borówka jest rośliną kwaśnolubną, także na niej podłoże kwaśne jest jak najbardziej wskazane, nie? Bo po prostu na obojętnym czy zasadowym nie da plonu praktycznie. Nie? Dobra. Torf.
Tak właśnie już teraz to wygląda. Ziemia pod moimi borówkami, znaczy miejsce pod moimi borówkami. I teraz na to ładuję jeszcze nawóz i na to pójdzie jeszcze kora, nie? Kora ochroni przed nadmiernym parowaniem podłoża pod borówką. I pozostaje nam czekać do plonów, nie? Tutaj nasze podłoże, nasze boróweczki, a mam jeszcze drugie przygotowane wcześniej, także trzymajcie się ciepło, do następnego, cześć!